Cześć, z tej strony Edek. Witam Was na kanale firmy Aplauz. W dzisiejszym newsletterze podsumujemy najważniejsze wydarzenia ubiegłego miesiąca. Zapraszam. W połowie maja niemiecka marka Sennheiser zaprezentowała kilka nowości sprzętowych, zarówno z segmentu produktów profesjonalnych, jak i konsumenckich. Jeśli chodzi o rozwiązania konsumenckie, to mieliśmy premierę nowych słuchawek typu True Wireless, a mianowicie Sennheiser zaprezentował model Accentum Open. Słuchawki te należą do rodziny Accentum, która ma być tańszą alternatywą dla topowej serii słuchawek Momentum. Z kolei najnowsze pchełki mają być najtańszym rozwiązaniem w swojej rodzinie Accentum. Accentum Open to kolejne True Wirelessy w ofercie marki, ale tym razem wyróżniają się swoim designem względem innych True Wirelessów Sennheisera. Wizualnie przypominają konstrukcję spopularyzowaną przez firmę z jabłkiem w logo. Ponadto Accentum Open nie są słuchawkami dokanałowymi, tylko dousznymi. Sercem nowych słuchawek jest jedenastomilimetrowy przetwornik dynamiczny, umieszczony tuż przy wejściu do kanału słuchowego. Czas pracy na baterii wynosi maksymalnie sześć i pół godziny na jednym ładowaniu, a z pomocą kompaktowego etui powerbanku mamy nawet dwadzieścia osiem godzin. Accentum Open są dostępne w dwóch wersjach kolorystycznych, kremowej i czarnej. Cena katalogowa słuchawek wynosi na ten moment trzysta osiemdziesiąt dziewięć złotych. Więcej o Accentum Open dowiecie się z naszej prezentacji. Link do niej w prawym górnym rogu waszego ekranu. Natomiast jeśli chodzi o segment profesjonalny, to w maju Sennheiser zaprezentował nową jednokanałową wersję swojego systemu Sennheiser Profile Wireless. Ten system mikrofonowy bazuje oczywiście na wcześniej zaprezentowanej dwukanałowej opcji, a więc znajdziemy w zestawie dwukanałowy odbiornik i jeden mikrofon wraz ze wszystkimi akcesoriami typu owiewka, adaptery i kable. Całość jest zapakowana w materiałowy futerał. W odróżnieniu od wersji dwukanałowej nie znajdziemy tu specjalnego etui powerbanku i drugiego mikrofonu. Natomiast odbiornik w obu wersjach jest ten sam, a więc w przyszłości można rozbudować zestaw jednokanałowy do wersji dwukanałowej. Wystarczy po prostu dodać drugi mikrofon. Oprócz nowego systemu Sennheiser wydał jednocześnie nową wersję software'u cztery jeden zero do wszystkich urządzeń Profile Wireless. Nowy software dodaje możliwość nagrywania w trzydziestu dwóch bitach. Użytkownicy, którzy preferują nagrywanie dwudziestoczterobitowe ze względu na mniejsze zużycie pamięci, mają możliwość dezaktywacji nagrywania trzydziestodwubitowego. Przenosimy się do innej marki. W zeszłym miesiącu odbyła się również jedna z najważniejszych i największych premier ostatnich lat w marce Q S C Q-sys. Firma ogłosiła wiele nowości, w tym nową wersję oprogramowania Q-sys Designer Software, nowe procesory Core, Vision Suite Accelerator, ulepszone narzędzia projektowe i ulepszone możliwości raportowania dla Q-sys Reflect. Jeśli chodzi o procesory, to w odświeżonym portfolio znajdziemy teraz trzy nowe procesory o różnej funkcjonalności i mocy przetwarzania, a będą to Q-sys Core dwadzieścia cztery F, Server Core X dziesięć oraz Server Core X dwadzieścia R. Z kolei Vision Suite A I Accelerator jest natywnym urządzeniem Q-SYS stworzonym do obsługi zaawansowanej automatyzacji w ramach platformy Vision Suite do trackowania mówcy lub prezentera. Generalnie nowe rozwiązania to olbrzymi krok do jeszcze bardziej zaawansowanej automatyzacji w pomieszczeniu. Więcej informacji o nowościach Q-SYS znajdziecie w artykule podlinkowanym w opisie tego filmiku. A jeśli macie jakieś pytania odnośnie rozwiązań Q-SYS, to możecie skontaktować się z nami bezpośrednio. Dane kontaktowe odpowiednich osób również w opisie. I na tym kończymy nasz majowy newsletter. Dziękuję za Waszą uwagę i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!